Siema! Do wakacji zostało jeszcze sporo czasu, ale warto już teraz zabezpieczyć się i mieć na nie plany. Wuj Almatur co roku zapewnia chwilę spokoju biednym, zapracowanym rodzicom, a dzieciom rozrywkę, wysyłając je na świetne obozy. Nawet jeśli nic cię nie interesuje, nie masz absolutnie żadnych ambicji ani zainteresowań i całymi dniami siedzisz na TikToku, to i tak mamy coś dla ciebie. W ofercie Almatur są obozy piłkarskie, językowe, gamingowe, muzyczne, survivalowe, tenisowe, pływackie, plastyczne, a nawet naukowe. Jeśli myślisz, że to wszystko, to się mylisz, ponieważ mamy ich o wiele, wiele więcej. Więc wejdź na naszą stronę almatur kropka p l, aby ujrzeć resztę naszych zacnych i opłacalnych propozycji. almatur kropka p l almatur kropka p l almatur kropka p l. Wiem, że jeszcze nie wszedłeś. Wbijaj teraz, bo aktualnie mamy mega promocję.